Siemano kolano! Wiem, że tak mówi Wojan, ale co mnie to. Dobra, to po prostu siemano. I dzisiaj znowu jakiś odcinek z openingów tych tęczowych sprężynek, które jak widać są już prawdopodobnie tandetne. I karty Pokémon i nawet chyba jest ich tam 3 czy 4, nie wiem. Ale pewnie jakieś beznadziejki. I przypominam moją ekipę kart V. Toxtricity, Zeraora. Ej, sznurku tam zaraz spadnie. Aegislash. No i to tyle dla ekipy na V. No i ten odcinek tak ogólnie, serio, cały będzie o tym. O tym, o właśnie o tych sprężynkach. Ej, Gieniek, gdzie ty mi się tu pchasz? Gieniek, gdzie się pchasz? Gieniek, Gieniek. Ej, Gieniek, co ty miałeś? A, Gieniek chciał powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, prawda, Gieniek? Powiedział, że tak. A teraz spadaj stąd, Gieniek, dobra. Przechodzimy z pierwszą sprężyną. Ej, ona już była otwarta. O Boże, jaka tandeta. A, ale nie zepsuta. Jest w dobrym stanie. Ej, dasz mi. Uwaga, bo możecie dostać schizy. Od tego możecie dostać schizy, serio. Dobra. Teraz druga. Teraz druga sprężynka. Ej, tam nie ma tylko. Ej, co? Ej, nie wierzę w to, co widzę. Patrzcie, do tej sprężynki mi dorzucili coś takiego. Ju. Ale satysfakcjonujące, jak coś tak ściska. U. I to tak delikatnie. I to już tak wylatuje, to jest takie fajne. A, sprężynka jest taka sama. Ej! Ona już jest poplątana, bo patrzcie. Tutaj od przodu. Już tutaj, jak widać, poplątana. Nie wierzę. Dobra, tandetne były, a to? Ta puszka. Dobra, fajnie wygląda, więc mają być w niej fajne karty, których zapewne tam nie będzie.
Więc otwieramy. Okej. Okay. Widzicie, jest tam mało kart, ale coś tam jest. To może zróbmy to tak, że zaczniemy to robić coś tak. Tak. To Eevee. Skarmory. Dobra, czyli dwie ale Eevee w ogóle jaki ładny arcik, fajny. Dobra, i teraz dwie karty. Ta będzie zwyczajna, ta nie wiem. Zobaczcie, jak się one różnią. Ale są takie same mniej więcej, więc sprawdźmy, co to jest. OMG! To GX Mr. Mima, ale fajnie. Ale fajny. Ej, spoczko jest. Ja go tam postawię już tam, gdzie stoi Incineroar. Pewnie nie widzieliście Incineroar na odcinku, gdzie stoi. O, tutaj będą stały. A ty to co? Wow! V Butterfree! Ho, ho, ho. Ale fajnie. Dołączasz do mojej ekipy V. Tylko Aegislash, przesuń się trochę. Zrób miejsce swojemu nowemu koledze. To też Zeraora. Twój nowy kolega. Bardzo fajny. Dobra. Teraz tak wygląda moja ekipa. Dodajemy do mojej ekipy tego Butterfree. A, Aegislash będzie stał tak. A więc to tyle z tego odcinka. I prosimy o zostawienie jeszcze jednej łapki w górę. W górę i widzimy się w następnym odcinku, kiedy albo dzisiaj jeszcze będzie, albo jutro. Pa! Żegnam się z Przenoszę was do świata rzeczywistości.